Degustacja regionalnych produktów kulinarnych, prezentacja rękodzieła artystycznego oraz występy ludowych zespołów. W Tarnowie na ulicy Wałowej odbył się Jarmark Galicyjski. Wydarzenie to zgromadziło wielu wystawców i cieszyło się dużym zainteresowaniem mieszkańców miasta i turystów.
Ja przyjechałam z Kamionki Wielkiej, niedaleko, no tak troszeczkę jeżdżę, gdzie są jakieś kiermasze, jakieś jarmarki. Ja się zaraziłam, zaprowadzając syna na, na pracę z ceramiki. Zainteresowało mnie to, zaintrygowało i spróbowałam. Najpierw musimy wykonać, żeby była surowa praca. Tą surową pracę, jak już jest wykonana, tam oczywiście w zależności ile tam poświęcamy czasu, wkładamy na półkę, później na półce musi posiedzieć to, wyschnąć, podsuszyć się, co najmniej do dwóch tygodni, w zależności jak jest taka grubsza praca.
Serwetki tradycyjne z materiałów naturalnych, to jest len, bawełna. To są y, przeważnie serwety małe, duże, okrągłe, prostokątne, serwetki owalne, kołnierzyki tradycyjne. To człowieka cieszy takie po prostu, jak sobie coś narysuje, jak coś wyjdzie, jak komuś się podoba. No i to jest satysfakcja, że można sprzedać, że dla kogoś, komuś sprawi to przyjemność.
Naczynia gliniane, żaroodporne, wykonane z porcelitu, to jest mieszanka krzemu, kwarcu i skalenia. Surowiec naturalny, dwa razy wypalany. Maselnice, pojemniki na smalec, cukier, takie rzeczy. Wszystko jest yy, do tego, żeby dobrze przechowywać.
Jarmark Galicyjski był jedną z imprez towarzyszących tegorocznym Dniom Tarnowa.